W dzisiejszym moim filmie opowiem Wam o konferencji w Teheranie, która była punktem zwrotnym w polityce aliantów wobec Polski w czasie II wojny światowej. Dowiecie się, co było tego powodem i jakie miało to dla nas skutki. Od 28 listopada do 1 grudnia 1943 roku w irańskim Teheranie miała miejsce pierwsza z konferencji z udziałem przywódców Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii i Związku Sowieckiego. O tym, że się ona ma odbyć w tych dniach, zadecydowano w czasie spotkania ministrów spraw zagranicznych tych trzech krajów, jakie odbyło się w Moskwie pomiędzy 18 a 20 października 1943 roku. Po spotkaniu w Moskwie było już jasne, że sprawa polska będzie najtrudniejszym tematem, z jakim będą musieli zmierzyć się przywódcy mocarstw w czasie konferencji w Teheranie. Obecni w Moskwie szefowie brytyjskiej i amerykańskiej dyplomacji Anthony Eden i Cordell Hull przekonali się o tym, że Stalin nie zamierza ustąpić ani w sprawie przyszłej polsko-sowieckiej granicy, ani w kwestii przyszłego polskiego rządu. Sowiecki dyktator dał im bowiem jasno do zrozumienia, że to on zamierza teraz dyktować sojusznikom warunki, zwłaszcza w tak kluczowych dla niego kwestiach jak sprawa polska. Brytyjczycy i Amerykanie nie zamierzali zresztą kruszyć kopii ze Stalinem o sprawy Polski. Dla nich liczyła się przede wszystkim jedność obozu alianckiego, która w ich ocenie była warunkiem ostatecznego zwycięstwa nad Niemcami. A poza tym Brytyjczycy i Amerykanie uważali, że sprawę Polski lepiej będzie załatwić bez obecności Polaków. I dokładnie tak zamierzali zrobić w Teheranie. Już pierwszego dnia pobytu Wielkiej Trójki w Teheranie poruszona została sprawa Polski, chociaż jeszcze nieoficjalnie. Jako pierwszy zrobił to premier Wielkiej Brytanii Winston Churchill. Brytyjski premier w rozmowie ze Stalinem w cztery oczy zakomunikował sowieckiemu dyktatorowi, że Brytyjczycy nigdy nie składali żadnych deklaracji w sprawie polsko-sowieckiej granicy, a do przyjęcia ewentualnych ustaleń w tej sprawie strona brytyjska może jedynie przekonywać polski rząd.
Ale w czasie rozmowy ze Stalinem Churchill ostrożnie zasugerował sowieckiemu dyktatorowi, że koniecznym jest przesunięcie polskich granic na zachód. Stalin podchwycił ten pomysł, proponując Churchillowi przyjęcie linii Odry jako nowej granicy Polski na zachodzie. Z kolei w kwestii granicy wschodniej Stalin zakomunikował, że Związek Sowiecki nie pragnie cudzej własności, jak to określił, i dał do zrozumienia Churchillowi, że nie zamierza okradać Polski z jej ziem. Dla Churchilla ta rozmowa ze Stalinem wyglądała obiecująco. Brytyjski premier po tej rozmowie miał nadzieję, że w sprawie polskich granic uda się jeszcze coś wytargować. Tamtego pierwszego dnia w Teheranie sprawę Polski postanowił również nieoficjalnie poruszyć prezydent Stanów Zjednoczonych Franklin Delano Roosevelt. W tym właśnie celu amerykański prezydent zaprosił Stalina do siedziby amerykańskiej ambasady w Teheranie. W rozmowie z sowieckim dyktatorem Roosevelt zakomunikował mu bez ogródek, że w zasadzie zgadza się z jego stanowiskiem w kwestii polskich granic, ale jak zaznaczył, nie może uczestniczyć w żadnych decyzjach w tej sprawie, ponieważ czekają go nowe wybory. Roosevelt podkreślił, że w Ameryce żyje od 6 do 7 milionów Amerykanów polskiego pochodzenia i dlatego musi wstrzymać się od udziału w decyzjach, jakie będą zapadały w polskich sprawach, ponieważ mógłby wówczas stracić głosy ich poparcia. Dopiero po tych rozmowach odbyła się pierwsza dyskusja w sprawie Polski. Jako pierwszy zabrał w niej głos Roosevelt. Amerykański prezydent wyraził nadzieję, że stosunki dyplomatyczne pomiędzy rządem polskim w Londynie a rządem sowieckim zostaną niebawem wznowione. Na te słowa od razu zareagował Stalin. Sowiecki dyktator zwrócił wszystkim uwagę na to, że przedmiotem tej dyskusji ma być sprawa polskich granic, a nie sprawa ewentualnego wznowienia polsko-sowieckich stosunków. Jak podkreślił, należy odróżnić Polskę od rządu polskiego, który razem z Hitlerem szerzy oszczerczą propagandę przeciwko Związkowi Sowieckiemu. Dodał również, że Związek Sowiecki może oczywiście negocjować z polskim rządem, ale tylko wtedy, gdy ten zmieni swoją politykę wobec Związku Sowieckiego. Na te wywody Stalina Roosevelt i Churchill nie zareagowali.
Było już jasne, że to Stalin będzie prowadził całą dyskusję w polskich sprawach i to w ściśle obranym przez siebie kierunku. I dokładnie tak się stało. Gdy ta dyskusja już się na dobre zaczęła, Stalin postanowił zdominować zebranych, komunikując jasno, że nie może dopuścić do tego, aby Polacy zajęli ziemie należące do Ukraińców i Białorusinów, bo te ziemie zostały im zwrócone już w 1939 roku, a ich ponowne przekazanie Polakom byłoby aktem wielkiej dziejowej niesprawiedliwości. Szef brytyjskiej dyplomacji Anthony Eden zapytał wtedy Stalina, czy to oznacza, że w jego ocenie polsko-sowiecka granica ma przebiegać teraz według ustaleń podpisanego 23 sierpnia 1939 roku przez Związek Sowiecki paktu Ribbentrop-Mołotow? Stalin zbył to pytanie słowami: a nazywajcie ją sobie jak chcecie. Sowiecki minister spraw zagranicznych Wiaczesław Mołotow postanowił wtedy rozładować nieco tą sytuację i dodał, że tą linię Brytyjczycy już wcześniej nazwali linią Curzona. Jednak w trakcie dalszej dyskusji okazało się, że obie strony zupełnie inaczej ją definiują. O ile dla Brytyjczyków linia Curzona miała przebiegać na wschód od Lwowa, o tyle dla Stalina miała ona przebiegać na zachód od niego. Ale Churchill nie zamierzał dalej kłócić się ze Stalinem o to, komu po wojnie przypadnie Lwów. Roosevelt z kolei nie był tą rozmową w ogóle zainteresowany. W ten sposób Stalin osiągnął pierwszy sukces w polskich sprawach. Drugi sukces Stalina w odniesieniu do Polski okazał się jeszcze łatwiejszy. Przy studiowaniu linii Odry na rozłożonej mapie wszyscy zebrani uznali ją za dobre rozwiązanie jako przyszłej zachodniej granicy Polski. Churchill zakomunikował nawet, że podoba mu się kształt przyszłej Polski i że sami Polacy powinni ten kształt zaakceptować, do czego on, jako brytyjski premier, będzie ich usilnie namawiał. Na koniec dyskusji o polskich sprawach brytyjski premier zaproponował wszystkim przyjęcie wspólnej deklaracji, która miała stwierdzać, że granice państwa polskiego wyznaczać będą linia Curzona i linia Odry i że oprócz tego do Polski włączone zostaną także Prusy Wschodnie i Opole. Stalin zgodził się zaakceptować tę deklarację, zastrzegł jednak, że Związek Sowiecki musi otrzymać jeszcze Królewiec w Prusach Wschodnich.
I na tym w zasadzie zakończyła się cała dyskusja o polskich sprawach w Teheranie. Dla uczestników teherańskiej konferencji sprawa Polski, pomimo tego, że poruszona została jako pierwsza, nie była jednak najważniejszą sprawą. O wiele ważniejsze były dla nich inne kwestie. Najważniejszą z nich była kwestia ustalenia dalszej strategii wojennej przeciwko Niemcom. Ustalono, że inwazja aliantów na Francję nastąpi od północy i od południa z równoczesną ofensywą wspierającą, jaką podejmie na wschodzie sowiecka Armia Czerwona. Stalin zobowiązał się również do tego, że Związek Sowiecki przystąpi do wojny z Japonią. Ustalono również zasady polityki mocarstw w odniesieniu do Włoch, Japonii, Persji, Austrii i Finlandii, co dla aliantów również było bardzo ważną sprawą. Uzgodniono również, że państwa wyzwolicielskie, czyli Związek Sowiecki, Wielka Brytania i Stany Zjednoczone, będą mogły prowadzić własną politykę w wyzwolonych krajach. To postanowienie de facto dawało Sowietom całkowitą swobodę działania na terenach, które miała zająć Armia Czerwona. Uzgodniono również, że Niemcy zostaną podzielone na poszczególne strefy, a strefa podlegająca Związkowi Sowieckiemu będzie sięgała aż do Łaby. Polska była zatem tylko jedną z wielu spraw, jakie zostały poruszone w Teheranie i to wcale nie najważniejszą sprawą. Podjęte w Teheranie w sprawie Polski decyzje miały jeszcze jeden aspekt. Otóż nie były one do końca jasne. Jeśli w sprawie naszej wschodniej granicy generalne uzgodnienia, z wyjątkiem Lwowa, zostały określone, uzgodnienia, jakie zapadły w sprawie naszej granicy zachodniej, były bardzo niejasne. Jak bowiem uzgodniono, Polska miała sięgać do Opola, ale Opole leżało nad Odrą, natomiast Opolszczyzna rozciągała się na zachód od Odry. Być może to niedoprecyzowanie naszej granicy zachodniej dawało cień nadziei na dokonanie ewentualnej korekty na korzyść Polski w przyszłości, co alianci mogliby przedstawić później Polakom jako dodatkowy sukces w negocjacjach ze Stalinem.
Generalnie teherańskie ustalenia w sprawie Polski zadowalały aliantów. Churchill był nawet przekonany o tym, że zdoła przekonać do nich samych Polaków. Ale tak naprawdę Churchill i Roosevelt przegrali ze Stalinem polską partię konferencji w Teheranie. I to przegrali ją nie tylko jeśli chodziło o przyszłe granice Polski. Przegrali ją także w drugiej ważnej kwestii, jaka dotyczyła Polski. Otóż sowiecki dyktator odrzucił ich sugestie o konieczności nawiązania stosunków z legalnym polskim rządem w Londynie, dając im jasno do zrozumienia, że tak się nie stanie. Ten niedoceniony przez Churchilla i Roosevelta aspekt sprawił, że Polska po wojnie stała się krajem komunistycznym i znalazła w strefie wpływów Stalina. Po konferencji w Teheranie zaczęły pojawiać się różne plotki mówiące o tym, że w Teheranie doszło do tajnych porozumień pomiędzy przywódcami obozu alianckiego i że odbyło się to kosztem Polski. Zaniepokojony tymi plotkami Roosevelt zaczął wówczas uspokajać opinię publiczną, komunikując jej, że nic takiego nie miało miejsca. Podobne zapewnienia zaczął wówczas składać także szef brytyjskiej dyplomacji Anthony Eden. Tych plotek bał się również Churchill. To właśnie dlatego brytyjski premier wprowadził cenzurę w mediach, aby zablokować w ten sposób wszelkie informacje na temat postanowień, jakie zapadły w polskich sprawach w Teheranie. Swoją drogą Eden i Churchill o postanowieniach z Teheranu nie raczyli nawet poinformować polskiego rządu w Londynie. Premier polskiego rządu, Stanisław Mikołajczyk, tak naprawdę dowiedział się o nich dopiero w czasie swojego pobytu w Moskwie w lecie 1944 roku. Konferencja w Teheranie tak naprawdę ustawiła polskie sprawy w czasie dwóch następnych konferencji z udziałem wielkich mocarstw, czyli konferencji w Jałcie i konferencji w Poczdamie. I dlatego właśnie konferencja w Teheranie była najważniejszą konferencją dla powojennych losów Polski. W następnym moim filmie opowiem Wam o powstaniu w warszawskim getcie. Dowiecie się, dlaczego jego historia została zakłamana i nadal nie odpowiada historycznym faktom. Ten film zatytułowałem Żydowska walka o pamięć. Gorąco zapraszam do oglądania.
Drodzy widzowie, dziękuję Wam za liczne komentarze moich filmów i wpłaty. W sposób szczególny chciałbym podziękować panom Dariuszowi Kwoka i Grzegorzowi Łojko, srebrnym patronom kanału Zakazane Historie. Zachęcam wszystkich do dalszego wspierania mojego kanału. Wszelkie informacje na ten temat znajdziecie w opisie pod filmem. Jeśli podobał się Wam mój film, udostępnijcie go znajomym, dajcie łapkę w górę i kliknijcie subskrybuj.